No i wypad, nie masz już czego szukać w mojej firmie, żegnam. Okej, a mogę poznać przyczynę mojego zwolnienia? Utrata zaufania, masz tam wszystko napisane, do widzenia. Hmm, Okej, natomiast obawiam się, że to nie wystarczy. Co? Co ty mi tu? Zdaniem Sądu Najwyższego utrata zaufania do pracownika może być przyczyną rozwiązania umowy o pracę, ale musi mieć potwierdzenie w przesłankach natury obiektywnej i racjonalnej. Ty oszalałeś? Posłuchaj, obowiązek wskazania przyczyny ma umożliwić pracownikowi obronę przed merytorycznie nieuzasadnionym działaniem pracodawcy. <laughs> Magister, obronę? A gdzie ty masz zamiar się bronić? Nie wiem, chociażby w sądzie. Opatrz go, sądem mnie straszy. Naoglądał się tych inf... tych twórców w necie i już świruje. Wcale nie świruję. Natomiast oglądając Mateusza z profilu Prawo po pracy wiem, że niektóre rzeczy powinny wyglądać inaczej.